Ogromne działo, ogromne uszkodzenia na strzał, bardzo krótka bitwa i super wynik. To jest coś, co każdy chciałby doświadczyć przynajmniej za sterami swojego pojazdu, a nie konkretnie w przeciwnej drużynie, kiedy dostajemy 15-0. No i miejmy nadzieję, że tu tak jednostronnej bitwy nie będzie i coś się da tu więcej ugrać, ale czas pokaże. Gramy oczywiście lodówką na mapie Tundra w losowaniu na dziewiąte tiery. No tutaj już fajnie mieliśmy okazję trafić tego typa 68 albo STRV, ale niestety to się nie udało. Zobaczcie, jaki spokojny początek, a to naprawdę bitwa z takim wynikiem. Już od samego strzału, z samego początku spodziewałem się super strzał, jest TVP. Niestety. No tu była szansa, żeby go po prostu odesłać jednym strzałem do garażu, ale niestety nie poszło tu gdzie trzeba. Zobaczcie, co się dzieje na przepychaczu. Ile pojechało tam czołgów ciężkich. Dobrze, że tam dojeżdża Maus. Jedzie tam Conqueror, ale Maus 705, Rinoceronte, nie, tam ta flanka upadnie bardzo szybko i z 3-2 już pali powoli wrotki, ale wydaje mi się, że tak nie do końca. Maus nie pomaga naszym w zupełności, ale STRV mógłby teraz <clears throat> dostać. Było blisko. O, piękny strzał, naprawdę w piksele tym razem. Patrzcie, jak Rinoceronte rotuje tutaj w naszą stronę. Szar Futur podobno. Można będzie zaskoczyć tego HTK właśnie tutaj z środka, ale będziemy ryzykowali, że dostaniemy dość spore uszkodzenia. Nie wiemy, gdzie jest grill, a był ostatnio przed nami. Może nam teraz walnąć plombę taką soczystą, ale my możemy tu Rino ładnie pokarać za jego bezczelność i on chyba nawet nie wie, co go czeka. On wie, że dostał spota, ale nie wie, że dostanie za 1500. No, strzał naprawdę soczysty, ale on też idealnie pod nas się wystawił. To trzeba przyznać, nie patrzył na minimapę albo po prostu nie spodziewał się, że my tutaj wyjedziemy. Nasi sobie, no bądźmy szczerzy, nie poradzili z tamtą flanką. Oj, teraz jakby Mausa tak trafił. Widziałem parę razy wysadzenie, ale to nie z tej amunicji. No ale siadło, przybiliśmy go 1500, a na Mausie, no to, co to jest? To jest połowa HP tam. Kto by się przejmował? Ale nasza drużyna ponosi straty. To nie będzie, z tego co widzę, jednostronna bitewka, a będzie mniej więcej porówno. TVP dobrał się do grilla i za chwilę zrobi z niego, no, miałem powiedzieć, zrobi z niego szaszłyka, ale to nie jest Maus. Zresztą, kto by robił szaszłyka z myszy?
Dajcie znać w ogóle, czy lubicie grać lodówką, czy może na przykład chcecie ją teraz wbijać, bo mi się wydaje, że no każdy chciałby tym chociaż raz w życiu zagrać. Teraz możemy mieć spota od Rhino, ale nie, nie mieliśmy. Obiekcik w końcu nam polosował ładnie 1700. A, plomba tutaj bardzo dobrze, bohater strzela w te ciężkie. Za chwilę będzie miał bicie na Rhino, ale ono może nam wrzucić pestkę. Powinniśmy bardzo uważać, on zdąży się schować. To już... Nie! Popełnia błąd, nie podjeżdża do przodu i to może znaczyć dla niego jedno. Garaż. Pod warunkiem, że wejdzie, a weszło. Mamy już 8,5 tysiąca nastrzelane, a minęły niecałe 4 minuty bitwy. Może nawet, no, niecałe 4. Mamy TVPK, mamy Szarfutura, mamy WTK. Tutaj sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana, bo WTK, Szarfutur i TVPK mogą nas bardzo szybko wysłać do garażu, tylko żeby się dobrze ustawili, patrzcie, gdzie jest WTK na mapie. Jedzie wspierać swoją drużynę, ale teraz my też tam jedziemy i bądźmy szczerzy, wykorzystanie tego, że mamy tutaj turbo eksperymentalne, no zrobimy z niego teraz pożytek i ciekawe, kto oberwie najpierw. Chyba Wutek. Wutek jest na strzał, Maus jest bokiem. Wychylimy chyba z prawej strony, to jest najbardziej sensowne i teraz tak. Byle nie strzelić w budynek za zero. Udało się. 9000 przekroczone i teraz Maus na blisko. Uwaga, uwaga, bo możemy w każdej chwili dostać lanie zza pleców. TVP może tu podjeżdżać, Szarfutur może tu mierzyć, Maus na pewno tu będzie ładował. Patrzcie, jak go arty tłuką. Swoją drogą, dwie arty w końcu w jakiejś bitwie. Się rzadko zdarzało, że ostatnio przegrałem jakąś bitewkę i były dwie arty. Teraz Maus popełnia błąd i niestety no nie przybijamy. A istniało spore prawdopodobieństwo, że wyślemy go do garażu. TVP też popełnia olbrzymi błąd, bo nie podjeżdża na blisko do tego Mausa i teraz my bawimy się z nim w kotka i myszkę, ale to my tutaj mamy przewagę. Ja bym już po prostu dał się strzelić, no ale bohater ewidentnie chce się dobrać mu do tyłka i to mu się udaje. TVP, Szarfutur, wiemy, że Szarfutura raczej nie ma w ta... A jednak jest, skitrał się, skubany, ale on przegra. T54D to bardzo dobra konstrukcja i w rękach doświadczonego gracza jest naprawdę ciężka do powstrzymania, a na Szarfutura jechał jeszcze M60 i wynik tego starcia był akurat przesądzony. Pytanie tylko, czy uda nam się zdjąć TVPK, zadać mu uszkodzenia. Pamiętajmy, raz go trafiliśmy, ale raz to za mało. A i niestety pośpieszyliśmy się i on może nas nawet skończyć, ale na szczęście ostatni strzał oddał w naszego TVPK i to byłoby na tyle. 10 700 uszkodzeń w naprawdę krótkim czasie. Mam nadzieję, że bitewka Wam się podobała. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Na razie, cześć, czołem.